Volvo X C dziewięćdziesiąt, dwa tysiące szósty rok, dwa i pół turbo, benzyna, dwieście dziesięć koni. I kolejny, udało się kupić kolejny samochód ze Szwecji ze skrzynią manualną, czyli kolejna perełka tak naprawdę w naszej ofercie, bo tych samochodów ogólnie ze skrzyniami manualnymi jest bardzo mało. No, udało się akurat w krótkim czasie od poprzedniego kupić następny taki egzemplarz. Tutaj mamy dwa tysiące sześć, dwa i pół turbo, dwieście dwadzieścia siedem tysięcy kilometrów przebiegu. Wersja Kinetic, czyli taka podstawa na X C dziewięćdziesiąt. Dodatkowo doposażona w siedemnastocalowe alufelgi z nowymi oponami. Środek auta bardzo zadbany, fotele półskórzane, dzięki czemu nie mają z-, żadnych pęknięć. Pamiętajmy, że skóra w Volvo niestety ma tendencję do pękania. Tutaj fotel wygląda jak nowy. Auto ma dwieście dwadzieścia siedem tysięcy przebiegu. Tempomat, podgrzewane fotele, e, dwustrefowy klimatronik, e, szwedzkie Webasto wewnątrz. Tutaj sześciobiegowa skrzynia manualna. Tutaj mamy taki patent szwedzki, właśnie farelka, czyli do ogrzewania auta wewnątrz. Z przodu auta jest, e, podłączenie do prądu. Tutaj mamy podłączenie do prądu. Do zestawu jest kabel, który możemy podłączyć samochód do prądu. Jest podgrzewana miska olejowa albo płyn chłodniczy. I dodatkowo właśnie jest wyprowadzone na farelkę wewnątrz, która też jest zasilana z tego, e, kabla, czyli z prądu, e, z zasilania zewnętrznego. Dodatkowo do samochodu mamy komplet szesnastocalowych oryginalnych alufelg, e, z oponami zimowymi, z kolcami. Opony bardzo ładne, praktycznie jak nowe, więc warto kolce powyciągać. Felgi ładne, nieobdrapane, e, szesnastocalowe. Z-, Auto praktycznie całe w oryginale, lakierowane doły drzwi z prawej strony. E, prawdopodobnie jakieś tam zagięcie o słupek czy o coś, albo jakieś przerysowanie, jakaś szkoda parkingowa. E, także dwoje drzwi mają tam, e, grubszy lakier pod listwami z prawej strony. Samochód bardzo zadbany, e, pełna historia serwisowa, rozrząd wymieniany na sto pięćdziesiąt tysięcy w dwa tysiące piętnastym roku. E, na bieżąco serwisowane, wszystkie faktury do wglądu. Cena w granicach trzydziestu pięciu do trzydziestu sześciu tysięcy już po opłatach. No będzie to jeden z bodajże dwóch teraz wystawionych samochodów w Polsce, także jeżeli ktoś szuka, to naprawdę za bardzo nie ma w czym wybierać. A tutaj polecam, bo samochód jest bardzo ładny. Zapraszamy, auto wkrótce w ofercie.